Drugie twierdzenie Bretwaya i Geissa mówi o odpowiedzialności osób, które popełniają przestępstwa. Podmiot prawny to jest zarząd. Wpis do rejestru handlowego, od razu wiemy, kto popełnił przestępstwo. W przestępczości kryminalnej trzeba się bawić, udowadniać. Wina, ustalenie winy jest niezmiernie trudne w osobach prawnych, bardzo nieskomplikowane w przestępczości klasycznej. Skutek odstraszający kary, kolejne twierdzenie. A dlaczego nie wprowadzimy resocjalizacji dla przestępczości ekologicznej polegającej na zakładzie karnym, albo na łączeniu kar, albo na likwidacji możliwości łączenia kar, kolejne twierdzenie, czyli pozbawienie zdolności do czynności prawnej, czyli zakaz prowadzenia działalności? Ponieważ nikomu dzisiaj w świecie nie zależy na tym, żeby tworzyć nienaruszalności dóbr w postaci wartości autotelicznych, a chronić coś, co się także nazywa wartością, tylko heteroteliczną, która jest częścią, niszcząc całość, czyli naturę człowieka i świat, czyli wartości rzeczowe.